Dobra, lecimy sobie na Bitcoin Monthly Returns. Zobaczmy sobie, jak sobie radzi nasz maj, końcówka maja. No i tutaj duże podobieństwo. Obecny maj, który jeszcze trwa. Tutaj może się jeszcze ciutkę zmienić. Chociaż w przypadku krypto i Bitcoina może się dużo zmienić. Tutaj jeden dzień może naprawdę wpłynąć na cały, cały miesiąc względem procentów. No ale spójrzmy. 11,9, prawie 12%. Zeszły rok, 2024, 11%. Potem mieliśmy 23, 22, 21 na minusie. No 21 tutaj bessa minus 35%. 20 niecałe 10, 19 był niezły, 17 też, 16 18. Także fajnie, że maj na plusie. Zobaczymy, gdy maj się zamknie, jak otworzymy tutaj czerwiec. No i kto wie, czy nie będziemy mieć tutaj fajnych wakacji. Zobaczymy, zobaczymy.